O.
Kudłata.
O, jeszcze raz jesteśmy u Sowy. Lideczka wyjęła swój tomik poezji dla...
Bo teraz mi tu pomylicie i będzie błąd i będzie.
Pani magis, dla pani magister.
Proszę cię, przestań.
A czemu nie?
No, ale daj spokój.
Jak wszyscy się y, mówią doktor, profesor, prof, y, ten, to dlaczego nie może być magister?
A to wstyd, że tylko magister, daj spokój.
Ale absolutnie teraz magister jest na topie.
<laughs> No.
Bardziej niż doktor, bo doktor można sobie kupić, a magistra trzeba zrobić.
To myśmy porobiły wszystkie.
No, nie było takich czasów, że można było sobie coś kupić.
Ach, no my z Lidką na najlepszej uczelni.
Bez nazwiska, bo tu jest napisane.
Tak jest, tak jest. No, także Lideczko, naprawdę zrobiłaś mi wielką frajdę.
O, data też ma być.
No oczywiście.
Dzisiaj mamy siedemnaste.
Siedemnasty.
Szesnasty kotki.
Dobra, szesnasty.
Dobra, niech już będzie, niech będzie już
Już będzie siedemnastego.
Dobra, no to awansem, awansem dostałam.
siedemnasty.
To tak.
Dobrze. I bardzo proszę pokazać okładeczkę,
Za późno powiedziała.
Proszę bardzo.
okładeczkę. Bardzo ci dziękuję, moja ty kochana przyjaciółeczko. Dziękuję ślicznie.